Jak pani udało się dożyć w dobrym zdrowiu sto dwudziestych urodzin? Proszę pani, raz w roku robię sobie terapię szokową. To ile pani wypija alkoholu tego dnia? W tym dniu nic nie piję. Do lekarza przychodzi kobieta z malutkim dzieckiem. Lekarz bada dziecko, waży, mierzy i mówi.
Proszę pani, to dziecko bardzo mało waży, jest niedożywione. Czym ono jest karmione?
Piersią, panie doktorze.
Proszę się rozebrać i pokazać mi piersi.
Kobieta się rozebrała. Lekarz zaczął badać, ugniatać, macać, kółka zataczać w prawo, w lewo, po czym mówi.
Proszę panią, pani nie ma w ogóle pokarmu.
Jasne, że nie mam, jestem tylko babcią, ale cieszę się, że przyszłam. Małżeństwo wraca z imprezy, kobieta kieruje. Nagle auto staje, a żona mówi. Chcę być bogata, chcę być piękna i chcę być młoda.
Co ty mówisz, Marysiu?
Wyświetliła mi się lampka dżina i wypowiedziałam trzy życzenia. Na porodówce pielęgniarka podchodzi do mężczyzny. Gratuluję, ma pan pięknego syna, trzy siedemset. Mężczyzna wyjmuje portfel i mówi. O proszę, to nawet niedrogo. Na stacji kolejowej facet kupuje bilet.
Poproszę bilet.
Ale dokąd? Pyta kasjerka.
Co to panią obchodzi?
Ale ja muszę wiedzieć, dokąd pan jedzie.
Dobrze, powiem pani. Jadę do szwagra na imieniny.
Mamo, a ty chciałaś syna czy córkę?
Kochanie, ja po prostu chciałam podłogę umyć. Przychodzi babcia na badania. Laborantka pobiera krew i mówi. A teraz poproszę o pojemnik z moczem. Babcia stawia butelkę na stoliku. Ależ to nie mocz, tylko koniak. O rany, to co ja dałam lekarzowi w prezencie? Żona do męża. Idzie lato, muszę zmienić krem odchudzający.
A co, twoja ulubiona Nutella jednak nie działa?
Idzie Jasio pustym korytarzem w szkole i mówi pod nosem.
Gdzie sens? Gdzie logika?
Zatrzymuje go pani dyrektor i pyta. Jasiu, czemu wciąż powtarzasz, gdzie sens, gdzie logika?
Wie pani, ja puściłem bąka w klasie, a pani kazała mi wyjść. I oni tam teraz siedzą w tym smrodzie.
Jedzie blondynka samochodem pod prąd. Policjant ją zatrzymuje i pyta.
Na Boga, czy pani wie, gdzie pani jedzie?
No tak, jadę na zebranie, ale chyba się już skończyło, bo wszyscy wracają.